Dzień dobry, witam wszystkich w samo południe, 12 wybiła, zaczynamy nasz live. Zaczynamy dzisiaj od Bitcoina, dlatego że tutaj wypełnia nam się bardzo ciekawy układ harmoniczny, o którym mówiłem wczoraj, przedwczoraj, sygnalizowałem, punkt D został idealnie uderzony. Dajcie znać oczywiście na czacie, czy widać, czy dobrze mnie słychać, na Facebooku, na YouTubie, transmisja powinna działać, także ja kontynuuję tutaj nasze rozważania i ewentualne spadki na Bitcoinie, bo pewnie wszyscy się zastanawiamy, czy ten poziom 40 tysięcy okrągły, psychologiczny będzie obroniony na dłużej, czy nie. Jeżeli o mnie chodzi, moje podejście do tego tematu, to tutaj ten poziom 40 tysięcy, teraz sobie go zaznaczymy, on będzie bardzo istotny z takiego punktu widzenia typowo traderskiego, dlatego że może być testowany. Także proszę się nie zdziwić, że te próby powrotu w rejony 40 tysięcy, czyli ten punkt D, one mogą być z jednej, z drugiej strony, jednak może iść bokiem. Różne rzeczy widziałem na takich okrągłych poziomach, dlatego tego się po cichu spodziewam. Jeżeli chodzi o możliwy zasięg spadków, czyli to, co tutaj widzimy, odreagowanie od punktu D, na pewno 1 do 1. To jest dla mnie taki target, który tutaj będę chciał też u siebie wykorzystać. No, nie jest tajemnicą, że krótkie pozycje na Bitcoinie mam. Tak jak wczoraj sygnalizowałem, ten poziom dla mnie był bardzo ważny. Można powiedzieć, że był takiego pewnego rodzaju pewniakiem, że ta harmonia tutaj zacznie być realizowana. Dodatkowo, proszę zobaczyć, mamy 61,8. Tutaj poprzednie mierzenie wykasuję, żeby zostawić to najbardziej aktualne. No i dwa poziomy, które mnie interesują w kontekście tego, żeby zamknąć te krótkie pozycje. To jest po pierwsze mierzenie FS100, czyli 35 600. Pierwszy poziom, kolejny 61,8 ostatniej fali wzrostowej, czyli dokładnie fali od punktu C do punktu D, czyli fali CD. Różnica między mierzeniem FS100 a 61,8 niewielka, kilkaset dolarów, tutaj mamy 35 135, tam troszeczkę wyżej 35 600 i to są dla mnie zasięgi, jeżeli chodzi o ten ruch. To jest zagranie na takie 3-4 tysiące dolarów, tak jak od samego początku mówiłem. Jeżeli chodzi o altcoiny, sytuacja jest podobna częściowo. Dzisiaj nie będzie kryptotradingu, dlatego że tam niewiele się wydarzyło od dnia wczorajszego, także szybciutko sobie przeanalizujemy tylko te dwie, trzy największe kryptowaluty. Może zobaczmy jeszcze, co się tam dzieje na Ethereum, Ethereum Classic. Tutaj Te układy, one bardzo podobnie wyglądają, może aha, tutaj jest to chyba zaznaczone nawet, tak, proszę zobaczyć. Został uderzony punkt D, czyli wszystkie układy, które były sygnalizowane kilka dni temu, zostały wypełnione zgodnie z planem, rynek bardzo ładnie technicznie się zachował, także fajnie to wszystko wygląda i to jest najważniejsze. Do tego sobie wrócimy i będziemy rozwijać ten temat po weekendzie, czyli tutaj ewentualne rozegranie z punktu D 1250 na ETH, no wygląda to dobrze, na Ethereum Classic podobnie, tutaj 61 miało trzymać i trzyma, 8,13, 8,14, zobaczcie, górny cień pojawił się, także sygnalizacja tego, że te spadki, to wyhamowanie może iść. Wydaje mi się, że rynek będzie szedł bokiem, chociaż w weekendy no, z kryptowalutami różnie to bywa, jeżeli się jakieś newsy, fake newsy pojawią, no to faktycznie jakieś zaburzenie może być, ale na chwilę obecną tutaj nie ma żadnego dużego zagrożenia. Tutaj 61,8 na LTC, Litecoin, bardzo ważny opór, 157, 158, mamy 1 do 1, mamy 61, no i ten poziom oczywiście technicznie bardzo ważny opór. Także czerwona linia oczywiście musi być jako opór. Wrócimy sobie do tego po weekendzie, ale Bitcoin pięknie zareagował, także tutaj chyba to najbardziej cieszy, że nie ma żadnych tam niespodzianek. Jeżeli chodzi o wykres euro-dolara, dużo miałem pytań odnośnie euro-dolara. No, scenariusz jest realizowany od dobrych kilku dni, cały czas zapowiadamy spadki, praktycznie od początku tygodnia. Wczoraj pokazałem układ ZZB, który jest realizacją już tych spadków. Dzisiaj widzimy, że kolejna czarna świeca dzienna, także wszystko idzie zgodnie z planem. Miejsca, pamiętajcie, na eurodolarze na spadki jeszcze jest, także ja bym tutaj na siłę tych dołków w tym momencie nie szukał. Popyt przez chwilę zaczął się utrzymywać, natomiast ta podaż, proszę zobaczyć, zaczyna narastać na tym ruchu spadkowym. Jestem bardzo ciekawy, czy będzie tutaj jakaś dywergencja na wolumenie skumulowanym, czy nie, no bo jeżeli nie będzie, podaż czerwona zaleje ten poprzedni ruch wzrostowy, czy ten popyt zostanie wchłonięty całkowicie, no to oczywiście spadamy dalej na południe. Tutaj bardzo ciekawym dołkiem, jaki możemy wyznaczyć już na tym etapie na eurodolarze, czyli zadając sobie takie pytanie i szukając odpowiedzi, jak głęboko edek może spaść, tutaj zobaczmy 161, jedno i drugie mierzenie daje nam potencjalną odpowiedź. Proszę zobaczyć, jakie te poziomy są fajne i ciekawe, z racji tego, że wypadają bardzo blisko siebie. To jest oczywiście ta strefa popytowa. Myślę, że na przyszły tydzień jak najbardziej realna, 1,2075, 1,2071. Także tutaj różnica dosłownie kilka pipsów, mierzenie dosyć wysokie H1, H4, standardowe pomiary POC, czyli pomiar ostatnich korekt tej pierwszej, największej, może szybciutko zaznaczę, żeby każdy wiedział, z czego te mierzenia wynikają. Pierwszy ruch pomierzyłem od dołka do szczytu, no i oczywiście korekta następna, troszeczkę mniejsza, dokładnie ten sam schemat mierzenia od dołka do szczytu 161, 161, prawda? Czyli tutaj mamy jasną sytuację odnośnie tego, że jednak euro-dolar Jeszcze miejsca na spadki troszkę ma. Jeżeli chodzi o funta, na funcie konsolka, ja uważam, że to jest konsolidacja ta kilkudniowa, dokładnie od 3 dni, od 3 sesji, typowa konsolidacja i typowe zachowanie ceny przed wyjściem w górę. Bardzo często tak się dzieje na wysokości podwójnego szczytu. Jeżeli byśmy się tutaj przyjrzeli na funcie, to ten podwójny szczyt na tym poziomie jest 1,3704, no bo wiadomo, po pierwsze okrągły poziom, po drugie podwójny szczyt, natomiast jeżeli popyt się utrzymuje, a po wolumenie skumulowanym ocena otoczenia jest ewidentnie jasne, że jest zielono, to zresztą widać, prawda? Kolejna fala, kolejna, kolejna, podaży nie ma, nawet nie ma jednego słupka czerwonego, to wybicie jest kwestią czasu, na które czekam. Myślę, że w styczniu się doczekamy. Druga połowa, ewentualnie wejście w rejony 1,39, 1,38 z hakiem. Widzimy tutaj bardzo ciekawa strefa. Myślę, że pewnego rodzaju wyzwaniem dla nas będzie jej rozegranie, ale to oczywiście na żywo wszystko będę pokazywał, jak to robię. Jeżeli chodzi o WIG20, 2000 pewnie będziemy konsolidowali, no w końcu okrągły psychologiczny poziom, pewnie będzie pierwszy atak obroniony, jak to zazwyczaj jest, jakaś tam potem chwilowa konsolidacja, może próba takiego fałszywego wybicia i ewentualne jakieś delikatne zejście w dół. Zobaczymy. 1928,26 to są poziomy, które mnie interesują. W tym momencie ta konsolidacja się utrzymuje. Lepiej to wygląda już na S&P. Proszę zobaczyć, tutaj wypełnia się na 4-godzinówce taki setup, o którym też mówiłem na początku tygodnia, 1 do 1. Wygląda to lepiej, wygląda to naprawdę zdrowo w kontekście wypełnienia korekty. Oczywiście tutaj muszę część rzeczy wykasować, żeby był porządek na wykresie, także to mierzenie kasujemy, to również kasujemy, no i staramy się wyznaczyć teraz potencjalny zasięg spadków. Gdzie jest ta korekta? Dlaczego mówię, że S&P w tym momencie tworzy 1 do 1 i setup na dzisiaj jest, no nie chcę powiedzieć jak malowany, ale jest technicznie bardzo precyzyjny, tak? Pierwsze uderzenie w FS to już było 3764, to jest ten poziom, który uważam, że będzie dzisiaj testowany i w tym momencie jest on najważniejszy. Dlaczego? Dlatego, że oprócz tego, że mamy FS100, mamy jeszcze układ harmoniczny. Proszę zobaczyć, wygląda to naprawdę dobrze. Mamy XA, punkt B, BC i punkt D troszeczkę niżej. Układ jest taki może nie jakiś bardzo precyzyjny, bardzo czysty, jeżeli chodzi o założenia, natomiast jest on układem pomocniczym oczywiście. Także to jest tego pewnego rodzaju po prostu dodatek. No, poziom, który uważam, że dzisiaj będzie przetestowany i warto go obserwować, powtórzę jeszcze raz, 3764. Jeżeli chodzi o DAX-a, tutaj realizacja wczorajszego odbicia na dywergencji wolumenowej, no to były setupy, które przeze mnie były wczoraj rozgrywane. Wczoraj dużo nie handlowałem, bo jak wiecie był webinar, rozpoczęliśmy zapisy do grupy scalpingowej. W tym momencie wysyłam Wam namiary, jeżeli jesteście zainteresowani warsztatami na żywym rynku, to za miesiąc z hakiem zaczynamy. Myślę, że początek marca to jest taka bezpieczna data, bezpieczny czas, gdzie będziemy mogli do tego usiąść.
Projekt oczywiście bezpłatny, należy się zapisać w formularzu na tej stronie, którą Wam wysłałem, jeżeli chcecie oczywiście uczestniczyć. Nie zachęcam, nie namawiam, dlatego że scalping jest bardzo wymagający, dużo pracy nas czeka, ale prawdopodobnie najbardziej dochodowym stylem, także zapowiada się naprawdę ciekawy projekt. Ja przechodzę już dalej. Jeżeli chodzi o DAX-a, tutaj sytuacja jest troszeczkę inna jak na S&P. Mamy pewnego rodzaju zaporę, troszeczkę mnie ta geometria tutaj może nie martwi, ale na pewno jakby pamiętam o niej. Chodzi o mierzenie FS100 i ten poziom, który uważam, że będzie dla zasady przetestowany. Już mówię dlaczego. Najpierw zaznaczę kolorem zielonym, oczywiście potencjalne wsparcie w tym miejscu wypada 13 857 i dlaczego ten poziom uważam, że będzie dla zasady przetestowany. Proszę zobaczyć, jakie były wcześniejsze dołki, z jak dużą precyzją ten poziom był przez rynek testowany. Tutaj kilkukrotnie. Tu nawet mieliśmy test i uważam, że dla zasady ten retest Fibonacciego, czyli mierzenia FS100, projekcji 1 do 1, aż się prosi, żeby rynek tutaj nam wypełniał. Na chwilę obecną popyt się utrzymuje, nie mamy żadnego rodzaju zagrożeń, także jeżeli by to zrzucenie nastąpiło, uważam, że to jest pewnego rodzaju okazja do tego, żeby myśleć po prostu o długich pozycjach, ale to oczywiście ocena otoczenia bardzo istotna. W tym momencie wolumen jest mocno popytowy, także wygląda to, że ten koniec korekty jest bliski i to wszystko może nastąpić w otoczeniu 13 857. Jeżeli chodzi o surowce, zobaczmy, co się dzieje na złocie. Tutaj zgodnie z oczekiwaniami idziemy dalej do góry i pewnie będziemy wybijali punkt C i punkt A. Uważam, że to są takie minimalne targety, które zobaczymy. Jak nie dzisiaj, to początek następnego tygodnia pewnie tak. Duża szansa jest na to, że ten atak nastąpi. 1864. Tutaj taka stara szkoła, jeżeli chodzi o układy harmoniczne, jeżeli z punktu D realizujemy układ, powiedzmy tak jak tutaj układ Gartleya, to takim książkowym założeniem jest dojście z punktu D do punktu A, prawda? Czyli wypełnienie całego układu. To widzimy, że punkt C i punkt A jest bardzo blisko siebie, także bezpiecznie ten poziom troszeczkę niższy wskazuje 1862, 63. To jest taki target na dzień dzisiejszy. Tutaj jeszcze oczywiście mierzenie od punktu D, czyli całego tego swingu, który już idzie, tego swingu wzrostowego 61,8, wiadomo, należy o tym pamiętać. W momencie, jeżeli jakaś szybka zrzutka by nastąpiła, jakiś test poziomu Fibonacciego często następuje przed kolejnym wzrostem, po prostu takie szybkie zrzucenie, my to nazywamy sztuczną podażą, markowaniem ceny, uderzenie w poziom Fibo, takie uderzenie wolumenowe następuje i dopiero ten zakładany ruch. Także tutaj ta korekta ewentualna Na złocie 1839. Jeżeli chodzi o silver, nic się nie dzieje, nie będę analizował, bo zostawimy sobie to na przyszły tydzień. To, co tutaj jest na srebrze, uważam, że jest chwilowym takim ruchem jedynie wzrostowym. Po tych spadkach, proszę zobaczyć, które nastąpiły. To wszystko się układa w takim układzie trójfalowym, zresztą to doskonale widać, czyli potencjalna fala AB, jedynie takim schematem zaznaczę, żebyśmy mieli do czego wrócić w poniedziałek, AB, BC i gdzieś tam ta fala CD nam dryfuje. Uważam, że ona się niedługo zakończy, oczywiście jakieś tam delikatne podbicie może być, ale dalsza moja prognoza jest taka, że droga na południe jest otwarta. Jeżeli chodzi o ropę wti, ropa wti bardzo ciekawy motyw podwójnego szczytu. Musimy o tym pamiętać, bo ten podwójny szczyt w tym momencie jest naprawdę taki zdrowy, techniczny. Już Wam mówię i pokazuję, dlaczego tak myślę, że jest on taki techniczny, na jakiej podstawie. Chodzi oczywiście o ocenę otoczenia. Zawsze sobie zadajemy pytanie, czy dany punkt, czy dany dołek, dany szczyt na poziomie FIBO, czy nie tylko, ma sens z technicznego punktu widzenia, czy będzie grany, czy nie. W tym momencie duża szansa na to, że tak, dlatego że mamy ewidentne wyhamowanie popytu, a rynek stworzył podwójny szczyt. No i pytanie, czy się pojawia dywergencja, wyhamowanie, wypłaszczenie rynku? Ewidentnie tak, no bo proszę zobaczyć, że rynek utrzymywał się tutaj dosyć wysoko, ale bez wolumenu. Kto kupował? Słabe ręce. Jest takie określenie w szeroko pojętej analizie wolumenowej. Na grupie wolumenowej o tym mówiłem, czyli słabe ręce kupowały, nie wybiliśmy ostatniego maksimum, dojechaliśmy 53,80, zrobiliśmy podwójny szczyt i odjeżdżamy. Uważam, że tutaj wypełnienie tej korekty, do której się już przygotowujemy od 2-3 dni, jak najbardziej realne, gotowe setupy, gotowy zasięg na spadki na przyszły tydzień, okolice 50,68, troszeczkę wyżej też jest fajny poziom, pomarańczowa geometria 51,22. Także wniosek końcowy, po prostu prawdopodobnie wypełniamy ten szeroki układ overbalance. Jeżeli chodzi o PLN-y, też idzie wszystko zgodnie z planem, zwłaszcza na dolarze, co mnie też cieszy. Idziemy na 3,78, 3,79. To są dla mnie układy i poziomy, które w przyszłym tygodniu będę bardzo chciał, życzyłbym sobie tego, żebyśmy je rozegrali. One mnie interesują z dwóch powodów. Po pierwsze mamy mierzenie 1 do 1, czyli równość AB, BC, AB, CD, tak? Dwie fale są takie same, symetria odcinków. No i oczywiście punkt D formacji Butterfly, układ harmoniczny w połączeniu z projekcją Fibonacciego. Dobre połączenie, pewnego rodzaju klaster Fibo, także tutaj to uderzenie uważam, że powinniśmy przypilnować. Miejsca mamy, także w tym momencie czekamy na wypełnienie fali CD. Jeżeli chodzi o euro PLN, no sytuacja tutaj jest troszeczkę inna jak na dolarze, dlatego że uderzyliśmy w geometrię, czyli też obserwujemy na pewno ten poziom, ten opór na 4,55.
W tym momencie bardzo ładnie trzyma rynek. Może być taka sytuacja, uważam, że jest to prawdopodobne, że dolar będzie się jeszcze piął do góry, żeby wypełnić ten układ Butterfly'a. Natomiast na euro PLN będziemy trzymali poziom 4,55. Jest naprawdę dosyć duża szansa na to, że tutaj ta geometria jednak nam wytrzyma. Jeżeli chodzi o CHF PLN, tutaj sytuacja też niewiele się zmieniło. Delikatnie nadbiliśmy, ten punkt C jest troszeczkę wyżej w stosunku do tego, co było omawiane w dniu wczorajszym, także jedynie sobie obserwujemy. I jeżeli miałbym powiedzieć, która z tych par, jeżeli chodzi o polskiego złotego, wygląda najlepiej, najbardziej technicznie, zdecydowanie dolar, tak? Na euro pamiętamy o tym, że tutaj jest tam mierzenie FS100, które trzyma, a na franku taka szeroka formacja harmoniczna. Analizy na życzenie. Słucham Waszych propozycji, co potrzebujecie, co chcecie, żebyśmy sobie omówili. Przypominam, dzisiaj nie ma kryptotradingu, dlatego że realizujemy zakładane układy z wczoraj, więc po prostu pamiętamy to, co było omawiane w dniu wczorajszym, a kryptotrading w poniedziałek wracamy o 12:30. Jeżeli potrzebujecie coś z kryptowalut, proszę napisać na czacie. Szybciutko teraz omówię. Jeżeli potrzebujecie inne instrumenty, rynek walutowy, indeksy, jakieś pary egzotyczne, proszę również na czacie napisać. A ja zerknę, co się tutaj dzieje. Pamiętajcie, żeby łapki w górę zostawić, przybić wirtualną piątkę, zasubskrybować sobie koniecznie nasze kanały. No i dzwoneczek, to jest ważna rzecz, o której też mam nadzieję, że pamiętacie. Ja niekiedy zapominam o nim. Jeżeli chcemy, żeby były powiadomienia nam wysyłane o transmisjach na żywo, live tradingach, o wszelkiego rodzaju webinarach, pamiętajcie, żeby ten dzwoneczek, który jest przy naszym kanale, również był zaznaczony. To jest bardzo ważne do tej automatyzacji i do powiadomień przede wszystkim, także jest to wygodne. Gaz ziemny, Ripple, kakao. O, widzę, dużo mamy dzisiaj instrumentów, także po malutku, po kolei sobie wszystko przerobimy. Zaczynamy od Nasdaqa. Zaczynamy, moi drodzy, od tego, co się tutaj dzieje. A wypełnia się coś ciekawego. Układ 1 do 1, czyli mamy AB, BC i CD. Mamy mierzenie FS100, piękna projekcja. 7, 8, 6, tak jest. To jest ten układ. Proszę zobaczyć, to jest ten układ do, uważam, zaksięgowania i obserwacji na pewno. Tak, mamy piękny układ XAB, fala BC i punkt D troszkę niżej. Nie gram tego, co prawda, bo raczej już sobie będę robił weekend. Bardzo intensywny był ten tydzień, wiecie, codziennie praktycznie jakiś webinar prowadziłem. Także jedynie zostaję z tymi krótkimi na Bitcoinie, ale jeżeli bym pilnował dzisiaj do końca dnia, na pewno ten układ bym na wykresie miał. Ewentualnie zagrał na wypełnienie, w uderzenie w okolice 12 640, 650. No uważam, że ta formacja harmoniczna jak najbardziej ma sens. Ripple miał być, tak? No dobrze, zobaczmy, co się dzieje na Ripple, ale tam się chyba niewiele dzieje do połowy lutego. No właśnie, rynek może iść bokiem i tego się troszeczkę obawiam. Tutaj na 4-godzinówce może być taki rozciągnięty układ w czasie, co prawda mi się to jakoś szczególnie nie podoba, ale z technicznego punktu widzenia no są takie formacje, ta fala CD, ona będzie taka rozciągnięta i bardzo długa, przez co może to nienaturalnie wyglądać troszkę dziwnie na wykresie, natomiast warto o tym pamiętać, że punkt D jest troszkę niżej, 0,19, 0,20. To są poziomy, to są okolice, które mnie interesują, czyli wypełnienie po pierwsze układu harmonicznego na Ripple, a po drugie zaatakowanie tego dołka z 23 grudnia, czyli okolice 0,19, 0,20 do zanotowania. Czy jest dostępne nagranie z dnia wczorajszego? Ewa pyta. Oczywiście, że tak. Wejdź na nasz kanał Fibonacci Team na YouTubie, wchodzisz w zakładkę wideo, jest grupa scalpingowa 2.0, taki jest tytuł spotkania wczorajszego. Ruszyły zapisy, przypominam, jeżeli ktoś chce dołączyć, proszę o taką informację. Zostawcie namiary na siebie na stronie w formularzu, którą Wam wysłałem w tym momencie na czacie. Myślę, że kwestia miesiąca, jak wszystkie zapisy skompletujemy i od marca na pewno ruszamy. Gaz ziemny. Zobaczmy, co się dzieje na nadgazie. Okay, gaz ziemny mamy tutaj. Gaz ziemny nam, moi drodzy, co on tutaj realizuje? Bardzo fajny wolumen podażowy. Pierwsze, co się rzuca w oczy. Kolejna rzecz, 1 do 1, czyli punkt A, punkt B, punkt C i punkt D. Myślę, że taki układ ma sens, ale jest troszeczkę za wcześnie, żeby o tym mówić, że ta korekta ona w tym momencie będzie się wypełniała. Wcale nie, bo fala BC może troszeczkę być większa. Spróbujmy to pomierzyć jeszcze całym ruchem wzrostowym. No, pewnego rodzaju tutaj taki klaster i tę strefę widzimy i mi się to podoba naprawdę, dlatego że 2,50, 2,51 technicznie po prostu jest dobrze. Fajnie to wypada, potencjalna korekta prosta 1 do 1 wzmocniona poziomem FIBO, a więc widzimy, kombinacja jest jak najbardziej poprawna. Natomiast ja bym tutaj się skupił na pewno na tych dwóch oporach. Teraz to zauważyłem. Było to już wspomniane wcześniej, rynek bardzo ładnie tam reagował, zwłaszcza o tym poziomie. Dlaczego? Tutaj się na chwilkę zatrzymamy. Chcę Wam pokazać dużą precyzję tego, jak rynek reagował. Dokładnie kilkanaście dni temu i to są okolice 2,76. Ja uważam, że duży problem będzie z pokonaniem tego poziomu, także ten taki ukryty wewnętrzny opór w tym momencie prawdopodobnie na gazie ziemnym jest najważniejszy. Nowozelandczyk, kolejna propozycja z Waszej strony, NZDUSD, zobaczmy, Takiego się dzieje na Kiwi. A tutaj też wypełniamy coś nam doskonale znanego, czyli układ harmoniczny wewnętrzny. 50 już jest, czyli układ potencjalny, układ oczywiście Leonarda. Zobaczmy, czy mamy potwierdzenie w postaci nałożenia się poziomu Fibo na siebie, czy też nie mamy. No piękne, zobaczcie, FS100, 786, układ harmoniczny, czyli tutaj punkt D za chwilkę będzie zaznaczone, XAB już mamy, pierwsza część układu, BC i punkt D na 786. No, potencjał na spadki jest, podobnie jak na eurodolarze uważam, dlatego że te pary, pamiętajcie, są skorelowane ze sobą, więc tutaj 0,70, 0,71 kierunek jest w miarę oczywisty. Jeżeli chodzi o kakao, no to zobaczmy, jak wygląda sytuacja techniczna. Na kakale tutaj na 4-godzinówce idzie konsolka z przewagą trendu bocznego i podażowego. Podaż jest duża. Podaż jest duża, także też tutaj ja wiem, co się tworzy, bo to chyba było już omawiane, więc jedynie szybciutko pokażę i przypomnę. Teraz mi się to podobać zaczyna jeszcze bardziej, dlatego że otoczenie i na 4-godzinówce i właśnie tutaj na D1 jest bardzo mocno podażowe. Proszę zobaczyć, mamy X, mamy AB, BC i CD. Potencjalne spadki, przez co ten wolumen taki czerwony, mocna przewaga sprzedających. Mamy potencjalny układ harmoniczny XA, punkt B na 61, piękne realizacja fala BC i punkt D na 8, 8, 6. Fibonacci Team Pattern, czyli układ harmoniczny naszego autorstwa. 2292, 2300, potencjalny target spadków. No to co? Chyba wszystko mamy, tak? Cukier jeszcze, ok. Zobaczmy, co się dzieje na cukrze. Wow, tutaj oczywiście nowe szczyty <laughs> wybijamy, ale mała ciekawostka, bardzo jestem ciekawy, czy 161,8 już zostało zaatakowane, czy jeszcze. Wow, zostało zaatakowane i to proszę zobaczyć, na jakiej świecy. Prawdopodobnie markowanie ceny było w dniu wczorajszym. Technicznie wygląda to bardzo ciekawie. No, jestem zdania, że jakaś korekta mogłaby się pojawić z racji tego, że otoczenie nie jest już tak popytowe, a nawet więcej powiem, jest ewidentna dywergencja oparta na wolumenie skumulowanym. Proszę zobaczyć wypłaszczenie rynku mamy na ostatnich szczytach. Proszę zobaczyć, nawet tutaj ten szczyt powinienem zaznaczyć, zahaczyć. Był ostatni maks, tutaj było to uderzenie w 161, a tendencja jest spadkowa. Wygląda ciekawie, spodziewamy się pewnej korekty. Tutaj ważne opory oczywiście wynikają z mierzeń zewnętrznych. 2 razy 161 i 8 stoi. Dow Jones na zakończenie, czyli US 30.
Też wolumen tutaj nie odpuszcza. Proszę zobaczyć, jakie mocne słupki wolumenowe. Popyt, no dominacja praktycznie całkowita, także te wszelkiego rodzaju jakieś korekty oczywiście mogą być. Ja uważam, że one będą raz, że płytkie, dwa, że chwilowe, trzy, szybkie w czasie. Taki układ tutaj, który też u siebie mam zaznaczony, nawet jakieś alerty ustawione w punkcie D, no to oczywiście projekcja układu 1 do 1 opartego na korekcie prostej. A, B, B, C i C, D, mierzenie FS to jest tutaj. Dosyć ważne opory były wcześniej, w tym momencie one mogą zadziałać na zasadzie biegunowości, także chciałbym, żebyście pamiętali o tym. Te poziomy już zaznaczamy, za chwilkę je odczytam. Tutaj mamy jeden, tutaj mamy drugi. Ten niżej, wiadomo, troszeczkę ważniejszy, 30 500, tam bez 3 punktów. No i poziom, do którego się już zbliżyliśmy, 30 658. Ok, moi drodzy, tyle na dzisiaj. Miłego weekendu Wam życzę. Dziękuję za wspólny tydzień, kolejny wspólny tydzień. Dołączajcie do grupy scalpingowej 2.0, jeżeli chcecie uczestniczyć w tym projekcie, czyli praca na niskich interwałach czasowych, szybki, aktywny handel połączony m.in. z telewizją, bo też takie są plany, żeby ten projekt był uzupełnieniem telewizji dla traderów, czyli jest taki wspólny live trading, social learning i wszystko na żywo, przede wszystkim nauka na żywym rynku. Miłego weekendu Wam życzę, słyszymy się w poniedziałek. Jesteśmy w kontakcie i do zobaczenia.